Rozdział 17 Apokalipsy Bogów spin-offu mangi Record of Ragnarok w 3 minuty. Morrigan atakuje chińskiego boga swoją potężną pięścią, ale Nezha transformuje swoją własną rękę w tarczę i blokuje cios. Następnie obraża celtycką boginię, że jej styl walki jest toporny i nie ma finezji, po czym oddaje jej za pomocą fali energii i posyła w stronę trybun. Bogowie nic sobie z tego nie robią, że walka przeszła na obszar cywili, a Nezha znów zamienia swoją rękę i tym razem posyła jeszcze silniejszy promień energii o nazwie Włócznia Omega. Następnie tłumaczone nam jest, że ciało Neży pochłonęło faktycznie siłę ciosu Morrigan, po czym zamienił ją w destrukcyjną moc, którą oddał bogini swoją przemienioną ręką. Kobieta jednak odbiła włócznię chińskiego Genosa z One Punch Mana, tymczasem Ares wyraża ubolewanie nad tym, że zewnętrzni bogowie sieją taki chaos podczas walki i nic sobie z tego nie robią, że niszczą trybuny i mogą zabić widownię. Zawodnicy jednak go zlewają i walka trwa dalej. Tym razem Nezha używa swoich syntetycznych organów, by stworzyć miecz oraz zmienia kształt nóg do osiągnięcia większych prędkości. Arena dalej jest niszczona i Zeus z Hermesem zastanawiają się, czy taka arenka to nie za mało dla dwóch zewnętrznych bogów, ale po chwili najwyższy z bogów stwierdza, że w sumie ma wyrąbane, co się stanie z areną i widownią i niech walczący robią co chcą. Następnie widzimy reakcję kilku zewnętrznych bogów, w tym dwóch, których tożsamości jeszcze nie znamy, ale jeden z nich to zapewne Shinigami. Kukulejn zaś stwierdza, że Morrigan nigdy się nie zmieni. Bogini atakuje Genosa z temu odłamkami areny, ale ten unika wszystkich ciosów, po czym przeprowadza serię szybkich cięć, które robią z ciała Morrigan planszę do grania w sudoku. Tnąc ją bez litości, Nezha wspomina Wukonga, którego traktuje jako jedynego godnego się przeciwnika, który wywołuje jego odruch serca. Z fantazji budzi go jednak Morrigan, która blokuje miecz swoimi szczękami, po czym przytrzymuje Genosa z temu i szykuje się do sprzedania mu soczystego ciosu pięścią. I chiński bóg po raz pierwszy w swoim życiu czuje prawdziwy strach. Cios był tak potężny, że będący daleko od areny Wukong uznał to za trzęsienie ziemi. Tymczasem Nezha po tym ciosie wygląda tak, że chłop by raczej nie zobaczył w kolejnym rozdziale. Sumując, 17 rozdział Apokalipsy to festiwal wszystkich największych sztamp i błędów, jakie może zaserwować turniejowa manga. Mamy więc pojedynek dwóch postaci, gdzie jedna jest zdecydowanym faworytem i cóż za niespodzianka, wygrywa. Do tego starcie kończy się w jeden rozdział, bo wiadomo, że najlepiej nawalić rund i walczących na start, tylko po to, by po fakcie przypomnieć sobie, że ta manga wychodzi raz w miesiącu i nie mają tyle czasu i chęci, by każda walka trwała kilka rozdziałów. Mamy też wyrąbanie w zasady i tam, gdzie główny Ragnarok unikał, by ktokolwiek z walczących trafił na trybuny, tak tutaj nikt z Zeusem włącznie się tym nie przejmuje, że widownia jest prawie zabijana. Wisienka na torcie to zaś kolejna walka oparta na tym, że jedna postać przyjmuje ciosy, po czym kończy show jednym silnym uderzeniem.